Elo, elo, pani serdecznie was witam z G T A Online. Choinka już jest <laughs> zawiesiona. No, więc ludzie, to będzie taki y, luźny odcinek. No, życzę wam wesołych śni- świąt, Wigilii, żebyście tam się <laughs> najadli, żeby wszystko dobrze było. Ja też <laughs> będę chyba miał dobrze. Pojedziemy sobie tym autkiem. <laughs> To jest, to jest najlepsze auto. Nie śmiejcie się z tego auta. Ja wcale się nie śmieję z tego auta. Jedziemy. Huo. I no. No, możemy jechać. I patrzcie. Widzicie? Taki klakson. No, jedzie. <laughs> No, więc wesołych świąt! Ho, ho, ho. No, i Wigilii. Bardziej się najeść. No. Patrzcie, nawet ludzie reagują na to. Widzicie, jak reagują? O kurwa. Dobra. Mm, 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 mm. Dobra, ludzie. Mm, du, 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 du. Dobra, ludzie, więc ja wam y, y, życzę wesołych świąt. Mm, no. Ja... Kurde. O, o, o. Dobra, życzę... No nie no. Życzę wam, ludzie... No, obróć się. O. Życzę wam, ludzie, wesołych świąt i wszystkiego dobrego, żebyście sobie y, dobrze tam żyli. No, ja też będę się dobrze żył, więc na razie, cześć.